Siema, siema, z tej strony Arma i dzisiaj chciałbym z wami porozmawiać o jednym z najbardziej znanych skinów Counter Strike Global Offensive, czyli A K czterdzieści siedem Wąż Rzeczny. Jest to niewątpliwie jeden z najładniejszych... Co? No. Przecież ten skin wygląda jak zwykły wąż. Tylko trochę uderzony młotkiem tak dziesięć razy w głowę. Po czym wygląda, wydaje mi się, że ktoś na pewno, ale to jestem kompletnie pewny, zrzucił na niego fortepian, jeszcze po tym jak już uderzył go młotkiem. No, spójrzcie na to, no co to jest? Dla, dlaczego to istnieje? Jakie jest istnienie tego skina? Jaki jest cel tego skina? Przecież, no co tu się stało? Ktoś go kopnął, walnął młotkiem, no innej opcji nie ma, nie oszukujmy się. Tu musiał spaść ten fortepian, dokładnie w tym miejscu. Ale dobra, pomijmy to. Co, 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 o co tu chodzi? Czemu ten język idzie w górę? Czy to w ogóle jest język, czy to jest górna warga, czy nos? Ktoś mi to wytłumaczy w logiczny sposób? Nie, nikt mi tego w logiczny sposób nie wytłumaczy. Co to jest? No oczywiście, że tego też nikt mi nie wytłumaczy w żaden sposób, bo dlaczego by miał mi to wytłumaczyć? Przecież ten skin ewidentnie jest uderzony młotkiem dziesięć razy, co najmniej w tym miejscu, w tym miejscu, co najmniej jeszcze tutaj. No, <laughs> czemu ten skin istnieje i czemu ma taką cenę? Przejdźmy do numerów. Więc otóż tak, przejdźmy do numerów. A K czterdzieści siedem Fire Serpent pochodzi ze skrzynki Operacji Bravo, która wyszła bodajże dwa tysiące czternasty rok, coś koło tego. Aktualnie na Steamie, jak widzicie, jest po szesnaście euro, więc no nie jest cena tania za skrzynkę, szczególnie że musimy dać jeszcze te dwa pięćdziesiąt za klucz. No skrzynka tak samo, jest jej tylko dwieście pięćdziesiąt siedem sztuk na rynku Steam. No i nie oszukujmy się, jest to dość mało jak na skrzynkę. Skrzynka może nam dropnąć mimo wszystko do dzisiaj, ale szansa na to jest naprawdę znikoma. Jest to, mam wrażenie, o wiele poniżej zero przecinek pięć procent. Mam wrażenie, że jest to nawet poniżej tego. Szanse na to, że nam dropnie, są mega niskie. I tak, kolejna sprawa, dlaczego ten skin jest taki drogi. No, jest to skin dość drogi ze względu na to, że po prostu jest on rzadki. Szczególnie droga jest cena, jak widać, fabrycznie nowy. Minimal Wear kosztuje trzysta euro, fabrycznie nowy kosztuje tysiąc. A to jest spowodowane tym, że fabrycznie nowy może być maksymalnie zero przecinek zero sześć i to jednak mimo wszystko powoduje to, że w kontrakcie zdobycie tego kałacha nie jest niczym prostym. Musielibyśmy używać skinów z floatem zero przecinek zero jeden, co jest naprawdę ciężkie do zrobienia w przypadku skinów z operacji Bravo, bo nie ma ich wiele na rynku i znalezienie takowych byłoby mega ciężkie. Dlatego też wiele osób robi te kontrakty nie mając nawet pięćdziesiąt procent na tego kałacha, co wprawdzie zwiększa szanse na to, że będą mieli fabrycznie nowy, wiadomo.
Ale mimo wszystko nie mają nawet pięćdziesiąt procent, robią kontrakt na skina za dwa tysiące. A drugą opcją jest skin za osiemdziesiąt dolarów, bo kolejnym skinem jest Desert Eagle Golden Coil, który, no nie oszukujmy się, nigdy nie był jednym z tych droższych skinów. Cena bez StatTraka, jak widać, no piętnaście euro, szesnaście euro do siedemnastu. Kolejna sprawa, zrobienie tego kontraktu, te ceny, tysiąc sto pięćdziesiąt euro, sto czterdzieści euro. No wiadomo, nikt nie używa tego P dziewięćdziesiąt do kontraktu, bo ono samo w sobie jest po osiemset euro w wersji StatTrak, bo jest też to naprawdę rzadki skin ze względu na głównie właśnie float value, które jest tak samo zatrzymane na zero przecinek zero sześć. Więc tego skina nikt do kontraktu nie używa i pozostaje nam do używania A W P Grafit, która jak widzicie cena sto czterdzieści euro około w StatTraku oraz P dwa tysiące, które też kosztuje około sto pięćdziesiąt do stu czterdziestu euro w StatTraku. Naprawdę kontrakt jest mega ciężki do zrobienia i jak widać na tą skrzynkę, ceny wszystkich skinów są praktycznie większe w wersji StatTrak fabrycznie nowy, głównie ze względu na to, że mogą one służyć do kontraktu. Acz nie powiem, że w przypadku fioletowych skinów nie do końca wiem, dlaczego ceny są wyższe, bo nie spotkałem się chyba z pojedynczą osobą, która robiła kontrakt z fioletowych skinów w operacji Bravo, ze skrzynki przynajmniej. Mniejsza cena jest w przypadku M cztery A jeden z jasne wody, ale jest to spowodowane tym, że skin może być jedynie minimal wear. No i po prostu, no, do kontraktu nawet jakbyśmy chcieli, to nie mamy go jak specjalnie użyć. Te skiny możemy ich użyć, żeby zrobić kontrakt na P dziewięćdziesiąt Emerald Dragon, który jest po osiemset euro. Ten kontrakt jest mega rzadko robiony, robią go tylko praktycznie kolekcjonerzy i to mega, mega rzadko. Można spojrzeć nawet na niebieskie skiny, nie oszukujmy się, czy w jakiejś innej skrzynce mamy niebieskiego skina w StatTraku za czternaście euro, za dwadzieścia euro? Nie, bo no, nikomu to nie jest potrzebne, szczególnie że w przypadku tej nowej tak samo. Zrobienie kontraktu jest bezsensowne, bo jej float to zero przecinek zero sześć maksymalnie, czyli float fioletowego skina wyszedłby nie taki, jaki byśmy chcieli, żeby zrobić potem kontrakt na P dziewięćdziesiąt. I co? To by było myślę na tyle, naprawdę. Dużo do powiedzenia o tym skinie więcej nie ma. Wydaje mi się, że jego cena jest spowodowana tylko tym, że jest rzadki. Jest to skin używany, mam wrażenie, wyłącznie przez kolekcjonerów w wersji fabrycznie nowej. I przez to, że jest tak popularny wśród kolekcjonerów i przez to, że jego cena fabrycznie nowego jest tak duża, mam wrażenie, że pozostałe jakości także przez to są mimo wszystko droższe. Bo nie oszukujmy się, skin do ładnych nie należy, jak już wcześniej pokazałem, z czym go porównać. Spójrzmy przykładowo na pozostałe skiny do Kałacha. Kałach Asimov, Kałach Neon Rider, Empress, Bloodsport, Neon Revolution. Każdy z tych skinów, z czerwonych skinów do Kałacha ma coś, czym się wyróżnia, ma coś swojego, ma swój styl. A tu mamy podstawowego Kałacha z grafiką kopniętego węża nałożoną na niego. No, coś tu jest nie tak. No i jest to właśnie to. Cena skrzynki, rzadkość skina, liczba skrzynek.
I to, jak ciężki skin jest do zdobycia w dobrym stanie. Napiszcie, co wy sądzicie o A K czterdzieści siedem Fire Serpent. I co? Do następnego. Trzymajcie się. Cześć.